Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że zbliżamy się już do końca nowego miesiąca i ten kanał się rozwija, rosną subskrypcje, rosną lajki. Jestem Bogu za to bardzo, bardzo wdzięczny. Mam nadzieję, że również pod tym filmem zostawicie łapkę w górę, może jakiś komentarz, może wyślecie jakiegoś maila. Zachęcam do, do tego bardzo serdecznie. Natomiast dzisiaj tekst będziemy mieli z Księgi Przypowieści Salomona, zwanej również Księgą Przysłów, z czternastego rozdziału i tam werset drugi. Kto postępuje w sposób prawy, boi się Pana, lecz kto chodzi krętymi drogami, gardzi nim. Wymowny werset, bardzo wymowny fragment. Co to znaczy być prawym? Gdybyśmy prze- przeprowadzili sobie studium właśnie tego e, słowa, to prawy to jest inaczej sprawiedliwy, czyli prawowierny też, tak? Czyli wierny prawu. Jakiemu prawu? Bożemu. Osoba, która jest sprawiedliwa, to jest osoba nienaganna wobec prawa. Nieskazitelna pod tym względem. Zresztą prawa strona w Piśmie Świętym bardzo często kojarzona jest właśnie z tym, co jest związane z Bogiem. Na przykład owce są po prawicy, tak? A kozły po lewicy. Kozioł w Biblii jest symbolem Azazela, szatana. Natomiast właśnie ta prawa strona jest zawsze synonimem, symbolem właśnie tej Bożej strony, Bożego charakteru. Jezus kazał zarzucać na przykład sieci po prawej stronie łodzi. Więc bycie prawym to jest bycie nienagannym wobec prawa, życie zgodne z Bożym prawem. I tutaj jest powiedziane, że ci, którzy są prawi, to są ci, którzy się boją Pana. W przypowieściach Salomona i w Księdze Kaznodziei Salomona jest wyjaśnienie, co to znaczy bać się Pana. Salomon mówi, że bać się Pana znaczy nienawidzieć zła.
Więc nie chodzi tutaj o strach przed Bogiem, o jakiś paniczny lęk przed Bogiem. Bóg nie chce, żebyśmy się Go bali. Biblia mówi o bojaźni Bożej, czyli inaczej o szacunku, który mamy Bogu okazywać, o respekcie, jaki powinniśmy względem Niego czuć. Natomiast absolutnie nie powinniśmy żyć w lęku, w strachu przed Bogiem. Więc ten, kto jest prawy, czyli ten, który jest posłuszny Bogu, to jest ten, który unika zła, który nienawidzi zła, ma obrzydzenie do grzechu. To jest bardzo ważne. Natomiast ten, kto chodzi krętymi drogami, gardzi Bogiem. Kręte drogi to inaczej nasze własne drogi, drogi grzechu, drogi nieprawości. Więc Bóg dał swoje prawo po to, abyśmy się nim kierowali. Zresztą sam fakt, że przestrzegamy prawa w sensie takim niemechanicznym, niewyuczonym, tylko jest to takie naturalne, świadczy o tym, że spoczywa na nas Duch Święty. Dzieje apostolskie pięć trzydzieści dwa mówią, że Duch Święty udzielany jest tym, którzy są Bogu posłuszni. Ezechiel też to potwierdza w trzydziestym szóstym rozdziale i tam w wersetach dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem. I werset dwudziesty siódmy właśnie mówi, że mojego ducha dam do waszego wnętrza i uczynię, że będziecie przestrzegać moich przykazań, moje prawa będziecie zachowywać. Więc y, obecność Ducha Świętego w życiu człowieka jest tożsama z byciem posłusznym Bożym prawom, Bożym przykazaniom, Bożym zaleceniom. I y, ten werset jest niezwykle pouczający, dlatego że pokazuje różnicę pomiędzy tymi, którzy przynależą do Boga, a tymi, którzy go nie poważają. Ten, który się boi Boga, który odczuwa respekt przed Nim, który traktuje Boga na poważnie, brzydzi się grzechem i pragnie być posłusznym Bożym, pragnie być posłuszny Bożym zaleceniom. Natomiast człowiek, który wybiera swoją drogę, idzie krętą ścieżką, która prowadzi wprost ku zatraceniu. Jezus też o tym mówił. Szeroka jest droga, która wiedzie na zatracenie i wielu ją, wielu ją idzie, wielu ją wybiera. Natomiast wąska jest droga, która prowadzi do życia wiecznego i niewielu ją znajduje. Po jakiej drodze ty chodzisz? Czy jesteś człowiekiem prawym, który boi się Pana? Czy raczej jesteś osobą, która wybiera swoją własną ścieżkę?
Pomódlmy się. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, chcemy Ci bardzo podziękować za to, że mogliśmy dzisiaj pokrótce rozważyć ten fragment. Prosimy bardzo o to, abyś uczył nas zawsze bojaźni przed Tobą, żebyśmy ją zachowywali, Panie, w codziennym życiu. Chcieli czynić to, co jest prawe w Twoich oczach. Trzymaj nas z dala od ścieżek grzechu, abyśmy mogli wybierać wyłącznie to, co się Tobie podoba. W imieniu Pana Jezusa o to prosimy. Amen. Dziękuję Wam, kochani, za to, że byliście dzisiaj. Wybaczcie, że tak może troszeczkę przez nos mówię, ale jestem przeziębiony troszkę. Eee, I no, ale tylko nie bójcie się, bo to nie jest koronawirus. <laughs> Eee, po prostu zwykłe przeziębienie. Ale i tak, nawet jakbym bardzo się starał, to drogą kropelkową nie jestem w stanie Was przez łącza internetowe zarazić. <laughs> Więc bez żadnych obaw. Nie, ale tak całkiem na poważnie, to bardzo dziękuję za to, że odwiedziliście ten kanał, za to, że mogliście być tutaj dzisiaj, tego poranku razem ze mną. Mogliśmy się wspólnie łączyć jako Boża Rodzina w modlitwie, w studium Słowa Bożego. Jeżeli spodobał Wam się ten film i tych kilka krótkich myśli, które tu przedstawiłem, to zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie też o odwiedzeniu Facebooka Mocny Fundament. Jeżeli macie jakieś pytania, przemyślenia, zachęcam do kontaktu mailowego. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i oczywiście koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. Cześć!